Wiele osób mówi, że Zjednoczone Królestwo już idzie ku upadkowi, a ja właśnie Wam udowodnię, że jednak trzyma się bardzo dobrze i zobaczcie ten materiał, bo to jest właśnie materiał pokazujący prawdziwe życie, prawdziwą Wielką Brytanię. Kłamstwem jest to, że biznesy w Zjednoczonym Królestwie sobie nie radzą, że wszędzie po mieście widać puste lokale do wynajęcia. Jest to absolutna bzdura. Biznesy na każdym kroku są, świetnie sobie radzą i są pełne klientów, którzy wydają grube, grube pieniądze na ich produkty, ich usługi. Ludzie też błędnie myślą, że Zjednoczone Królestwo to jest zaścianek technologiczny. Jak właśnie tutaj widzicie, jak na przykład zapomnicie telefonu ze sobą, no to możecie zadzwonić. Tutaj wrzucacie, słuchajcie, pieniądze, wybieracie numer telefonu i możecie rozmawiać. Także z tego, co mi wiadomo, to w Polsce nie ma takich rozwiązań technologicznych, a tutaj w Wielkiej Brytanii, jak widać, podążają za technologią. Kolejnym kłamstwem, które jest bardzo utarte, jest to, że budynki w Zjednoczonym Królestwie wyglądają tragicznie, obdrapane jakieś tam tynki, drewniane okna i tak dalej. Nic bardziej mylnego, wszystko jest bardzo nowoczesne. Technologie budownicze w tym kraju są bardzo rozwinięte i to widać wszędzie naokoło. Kolejnym kłamstwem jest to, że wszędzie w Zjednoczonym Królestwie jest grzyb na budynkach, w środku wilgoć. Też kłamstwo, wystarczy wietrzyć i